Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy dla osób spod znaku bliźniąt na miesiąc luty 2020 roku. To będzie prognoza ogólna, natomiast jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany czytaniem prywatnym, odpowiedzią na swoje prywatne pytania, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się pod filmem. Proszę Państwa, ja odpowiedzi udzielam w formie filmu prywatnego. Nigdy nie znajdują się na moim kanale odpowiedzi na Państwa prywatne pytania. Szanuję Państwa intymność, prywatność. Możemy nawet to pod RODO podciągnąć, wszystko jedno. Nigdy na kanale, na oficjalnym kanale nie znajdują się prywatne filmy. Jeszcze co do zamówień, czas oczekiwania jest od 1 do 7 dni, a koszt zależny od liczby pytań i rodzaju zamówienia. To tyle takich technicznych spraw. I teraz przechodzę do czytania dla bliźniąt na luty. Luty, bliźnięta, wy w tym miesiącu. Trójka mieczy. Co Wam może pomagać lub przeszkadzać? Dwójka kielichów. Oj, chyba uczuciowe to będzie czytanie, a na pewno emocjonalne. Podstawa tej sytuacji, przyczyna tej sytuacji, księżyc. Co w lutym przejdzie do przeszłości? 8 mieczy. O czym myślicie? As monet. Najbliższa przyszłość. Świat. Wasze nastawienie w tej sytuacji albo do tej sytuacji. Koło fortuny. Co się dzieje wokół Was lub co idzie w Waszą stronę z otoczenia? 7 kielichów. Wasze nadzieje lub obawy. Kochankowie. To jest wprost niemożliwe, ale muszę to potwierdzić. Tym bardziej, że to jest Wasza karta, ale robię piąty film i w piątym filmie jest karta kochanków. I potencjalny rezultat lub rada dla Was. Cesarzowa.
Talii, której używam, talia, której używam, nazywa się Tarot Roberta Lichodziejewskiego. Widać opakowanie? Widać. Tak, to jest ta talia właśnie. Już biorę karty, żeby wyjaśniać, o co może chodzić. To są karty z talii Secret Tarot. Dobrze. Wasza obecna sytuacja to jest trójka mieczy. No myślę, że to jest ból serca, że jakaś sytuacja doprowadziła do tego, że się czujecie po prostu skrzywdzeni. Natomiast te sytuacje mogą dotyczyć różnych rzeczy. Tutaj akurat as monet. Prawdopodobnie coś nowego mieliście na myśli w kwestiach materialnych, finansowych, może praca, może jakiś poważniejszy zakup, może jakaś szansa się pojawiała na to, żeby się rozwijać, tak, zawodowo, może awans, może nowe miejsce pracy, może podwyżka. Gdzieś tutaj coś prawdopodobnie nie powiodło się i z tego powodu cierpicie. Co Wam może pomagać lub przeszkadzać? Na pewno współpraca, na pewno wsparcie. Dwójka kielichów mówi o tym, że mamy bliską osobę, na którą możemy liczyć. To wcale nie musi być partner taki prywatny, romantyczny, to może być ktoś, kto nas wspiera, kto jest przy nas, to przyjaciel, ktoś z rodziny, nie wiem, siostra, koleżanka i tak dalej. Generalnie ta karta oznacza taką wymianę, tak? Wymianę na zasadach uczciwych zupełnie, więc myślę, że w tej sytuacji, kiedy jesteście, czujecie się pokrzywdzeni, w jakiś sposób cierpicie, myślę, że to, że jest ktoś blisko przy Was, może być bardzo dla Was pomocne. To może być osoba, król monet to jest osoba spod znaku byka, panny lub koziorożca, ale co ja tutaj jeszcze widzę, że to jest osoba, która może mieć wpływ na to, żeby Wam w jakiś sposób pomóc, dlatego że to jest osoba wpływowa. I to właśnie wpływowa w tej dziedzinie, tak? Czyli albo przełożony, albo ktoś, kto ma swoją firmę, albo ma znajomości, gdzieś wpływy, gdzieś jakieś dojścia. Ponieważ król monet jest to osoba, od której w jakiś sposób zależą nasze finanse albo nasza sytuacja materialna, ponieważ ta karta dotyczy właśnie takich kwestii związanych z finansami albo jakimiś poważniejszymi operacjami finansowymi, tak jak powiedziałam wcześniej, praca, zakupy i tak dalej, to ta osoba może Wam rzeczywiście pomóc. Przyczyna tej sytuacji, karta Księżyc. Karta Księżyc jest, to jest karta ryb w ogóle, może być karta raka, ale ja tutaj widzę nierealne marzenia, które mogły do tego doprowadzić. Dlaczego? Dlatego, że Księżyc to jest takie Bujanie w obłokach, marzenie, wyobrażanie sobie, że to może być tak pięknie. Oczywiście jestem jak najbardziej za marzeniami, tak, wszystko się zgadza, jest to moja karta, super. Natomiast w tym miesiącu akurat to, że wasze wyobrażenia były odrealnione, mogło spowodować, że teraz się czujecie tak kiepsko, że być może to były za wysokie progi dla was, tak? I jakby teraz tak się mogliście poczuć. O to chodzi. To jest tylko na ten miesiąc, proszę o tym pamiętać. Zobaczymy dokładnie, o co chodzi. Teraz tak, o czym jeszcze mówi karta Księżyc? Mówi o tajemnicach, o ujawnianiu się jakichś ukrytych spraw, także o ciąży. Więc jeżeli ktoś miał nadzieję, że zaistnieje ciąża, a nie zaistniała, albo coś się wydarzyło, to będzie bardzo niewielu dotyczyło. Zdaję sobie z tego sprawę. Może być to rozczarowanie, ale macie przy sobie osobę wspierającą. Kolejne. Ktoś miał nadzieję, że właśnie dostanie awans albo nowe stanowisko. Nie udało się. Znowu rozczarowanie, tak? Więc takie historie tutaj mogą mieć miejsce. Dopytuję o kartę Księżyc, to jest siódemka buław. Bardzo mocno broniliście swego stanowiska w tej sprawie. Powiedziałabym nawet, że uznaliście, że to ma być tak po waszemu i tutaj jest, żadne argumenty nie docierały. Tak to mogło więc się potoczyć. Co przechodzi do przyszłości ósemka mieczy? Myślę, że sobie z tym już poradzicie. To jest tylko początek miesiąca, tu już mi się pokazują inne karty. Ósemka mieczy to jest blokada myślowa, czyli cały czas o tym myślicie, o tej sprawie. Miecze to myśli, cały czas gdzieś wałkowane w głowie, przepraszam za ten kolokwializm, co mogłam zrobić, co mogłem zrobić, co powinienem. Nic to myślenie nie daje. To nie jest konstruktywne myślenie w ósemce mieczy. To jest tylko w kółko jakby analizowanie tej sytuacji, dojście do ściany i jakby niemoc z ruszeniem dalej. Tak, rzeczywiście jest tutaj blokada. Natomiast, tak jak powiedziałam, w lutym się powinniście z tym uporać. I teraz proszę zauważyć, wy o tym myślicie cały czas, o tym, co nowe ma być, tak? Nowe, już przykład dawałam, każdy z Państwa będzie miał pewnie swoją sytuację, co nowego Wam chodzi po głowie, coś co, jejku, jakie te karty są podobne, jakaś szansa, ta szansa Wam chodzi cały czas po głowie. To się nie udało, ale Wy cały czas o tym myślicie, czyli nie rezygnujecie ze swoich planów, marzeń. Bardzo dobrze. Po prostu Tylko ten nie popełnia błędów albo nie ponosi porażek, kto nic nie robi. Dobrze, o co tutaj może chodzić? Szóstka buław. Absolutnie wy cały czas myślicie o tym, że to, co macie w głowie, macie w planach, że to się uda, że odniesiecie sukces i bardzo dobrze, ponieważ zawsze podkreślam, nasze nastawienie, nasza postawa wobec nawet kryzysowych sytuacji, nawet tego, co się nie udaje, nasze nastawienie pozytywne to już jest połowa sukcesu. A najbliższa przyszłość to jest karta Świat. I teraz tak, ona mówi o podróżach, o otwarciu się, o nowych horyzontach, ale to jest też karta, która mówi, że jakiś etap się kończy i nowy się zaczyna. Być może tu się nie udało, ale wy cały czas myślicie o tym nowym etapie, o nowym otwarciu, o nowych szansach i zdajecie sobie sprawę, że coś musiało minąć, żeby móc wejść na nowy tor, na nowy etap, żeby nowe horyzonty się otworzyły, tak? Dokładnie, bo dziewiątka monet to jest spełnienie marzeń, czyli wy wiecie, że cały czas idziecie w tą stronę, nie rezygnujecie mimo jakiejś porażki. Mam nadzieję, że spełnienie waszych marzeń jest blisko. Teraz tak, bo to jest tak, kolejna karta Wielkich Arkan, tutaj mamy i tutaj, świat i koło fortuny i jeszcze księżyc. Sprawy się rozkręcają, wy nie rezygnujecie, tak jak powiedziałam, wy to koło fortuny wprawiliście już w ruch, czyli chcecie, żeby to się toczyło, nie zatrzymujecie się, nie załamujecie, tylko idziecie cały czas do przodu, do przodu, 9 kielichów, spełnienie marzeń, pójście za swoimi emocjami, za swoim wnętrzem, wnętrze wasze, wasze serce podpowiada wam, za czym iść i w jakim kierunku iść. Tak jak powiedziałam, urealnić swoje marzenia, bo mogły być nierealne i tu się mi znowu coś takiego pokazuje, bo w siódemce kielichów znowu mamy tą taką karuzelę emocjonalną w głowie, tutaj wyobrażenia różne. I tych możliwości może być bardzo dużo, dlatego wam się może mogło wydawać, że świat leży u waszych stóp, a to się okazało jakby, no nie na ten moment, inaczej, na ten moment nie do spełnienia, nierealne. Jeszcze tutaj dopytamy, o co chodzi, gwiazda. Ale teraz to już może być realne, czyli jakby pierwsza próba nieudana, ale za drugim razem już może się udać. O co chodzi? Karta gwiazdy to jest spełnienie marzeń, to są korzystne okoliczności. W siódemce kielichów jest duży wybór, dużo możliwości. Więc mam wrażenie, że inaczej, mam nadzieję, że teraz już okoliczności zewnętrzne będą Wam tylko sprzyjać. Wasze nadzieje lub obawy <laughs> To jest wasza karta, tak naprawdę macie nadzieję, że pozostajecie sobą. Niektórzy mają nadzieję na fajny związek, na fajną relację. Ale ta karta mówi też o dokonaniu dobrego wyboru. Więc albo się obawiacie, że źle wybierzecie, albo macie nadzieję, że wybierzecie dobrze. Ja zawsze wybieram wariant pozytywny. Tak, dopytam, o co chodzi. <laughs> Koło fortuny po raz drugi, tak? Czyli to jest ewidentnie wasza energia. Tutaj nie o to chodzi, żeby nie wiem, jakieś dokonywać wyborów, tylko po prostu wy macie nadzieję, że wy, czyli bliźnięta, idziecie do przodu, bo wy macie takie nastawienie, że idziecie za swoim tym pragnieniem wewnętrznym. I za tą nadzieją idzie jeszcze to wsparcie z góry, z tych, to gwiazdka z nieba, można powiedzieć. Od razu mówię, że możecie spróbować jakiejś loterii zagrać czy coś takiego, bo tutaj fajne możliwości się pokazują. I teraz w rezultacie jest cesarzowa. Dla osób, do których się zwracałam, że tu może chodzić o ciążę, od razu mówię, że kolejna próba może być udana, bo cesarzowa to jest też kobieta w ciąży, ale to jest też kreacja, to są pomysły, to są nowe działania, to jest nasza twórczość, czyli ta płodność nie tylko w takim fizycznym znaczeniu, w takim stricte, że ma się zadziać w sensie takim, że zaistnieje ciąża, tylko również nasze dzieci, w tym cudzysłowie, czyli nasze wykreowane przez nas sprawy też mogą tutaj rzeczywiście znaleźć realizację, bo cesarzowa to jest kobieta, która wymyśla coś i za tą myślą idzie działanie, ona tworzy. To jest tworzenie czegoś nowego. Rycerz mieczy. Powiem tak. Trochę może tu być frustracji. Może tu być trochę frustracji. Natomiast może być też takie parcie wasze w tym kierunku, czego bardzo pragniecie, bo to jest wasza energia, bliźnięta, waga, wodnik, rycerz mieczy. Takie parcie, żeby to, co chcecie stworzyć, wykreować, to, co macie na myśli, żeby za tym iść, że po prostu was prawdopodobnie nic nie zatrzyma. Zalecam trochę ostrożności, trochę zwolnienia tempa, żeby się nie potknąć. Natomiast wy idziecie za tym absolutnie. Macie pomysł i się go trzymacie.
Absolutnie tak. Chcecie czegoś nowego i no trochę aż taka nerwówka tutaj jest. Chyba nawet ja aż tak <laughs> zaczęłam mówić szybciej. Dlatego, że po jakiejś nieudanej próbie powiedziałabym, że już tak trochę nerwowo podchodzicie do tego. Jest tutaj stres, mogą być takie sytuacje jakieś nawet konfliktowe, możecie być zbyt ostrzy, tak? Więc trochę stresu może Was czekać, ale to jest efektem tego, że bardzo, bardzo idziecie w kierunku swojego celu z takim przekonaniem, że to Wam się należy i jak nie jedna próba się nie udała, to idę dalej. Podnoszę się, otrzepuję ręce i do przodu. Rada dla Was na ten miesiąc, paź mieczy. No właśnie, dowiedz się więcej, to jest rada z karty Paź mieczy. Zdobądź informacje, porozmawiaj z kimś, przedyskutuj, skonsultuj, poczytaj o tym, żeby nie iść tak na ślepo, bo rycerz mieczy idzie trochę na ślepo. Więc mam wrażenie, że ta porażka, która was... Porażka, nie wiem, czy to jest dobre słowo, coś, co się tam gdzieś nie udało, jakieś ukłucie w sercu wam spowodowało, może jakąś zazdrość, może jakieś niespełnienie, nie może was doprowadzić od razu do takiej frustracji, do takiego po prostu pójścia na całość na ślepo. Dowiedz się więcej, skonsultuj, porozmawiaj, posprawdzaj i dopiero ruszaj dalej. Życzę Wam dojścia do celu na spokojnie. Życzę udanego miesiąca. Zapraszam do lajkowania, komentowania jak najbardziej, jakie to sytuacje mogą mieć miejsce, do subskrybowania, jeżeli ktoś z Państwa nie subskrybuje jeszcze. Życzę udanego miesiąca i pozdrawiam.